Ponad dwadzieścia zespołów rywalizowało w Kosorowicach podczas wojewódzkiego przeglądu amatorskiej twórczości artystycznej Wiatraki dwa tysiące dwanaście. Każdy miał kwadrans, żeby zaprezentować się na scenie. To kolejna impreza pielęgnująca tradycję, wsparta finansowo przez Stowarzyszenie Kraina Świętej Anny. Obok prezentacji artystów stworzono jedyną w swoim rodzaju możliwość spróbowania sił w warsztatach ludowego rękodzieła. Sama szefowa stowarzyszenia postanowiła popracować z artystą ludowym.
Tu delikatnie samą tą górę, ale bardzo delikatnie, tylko przykładamy.
Jestem zauroczona tym, że można przyjść, spróbować i samemu dotknąć i nabrać szacunku do tego typu zajęć, bo przecież to jest garncarstwo, to jest coś, z czego ludzie kiedyś żyli, być może dalej żyją, ale jest to bardzo, bardzo ciężka praca i bardzo precyzyjna, wymagająca pewnych ruchów i delikatności.
Chcemy pokazać, jak zabawna i przyjemna może być praca na kole i praca z gliną. Także w Tarnowie Opolskim w naszym Domu Kultury prowadzę pracownię ceramiki, gdzie nie tylko y, toczymy na kole, ale też lepimy y, rzeźbę ceramiczną, pracujemy techniką wałeczków i wieloma innymi technikami. Wypalamy, szkliwimy.
I rzeczywiście warto było spróbować wykonania rzeczy niezwykłych w tym polowym warsztacie ludowych twórców.
To jest pomysł Gminnego Ośrodka Kultury w, w Tarnowie Opolskim i wpisujący się właśnie w naszą strategię, czyli e, zachowania i rozwijania tradycji, które na naszym obszarze istnieją. Te osoby, które jeszcze znają twórczość ludową, pokazywały i uczyły chętnych takiej twórczości, żeby tradycja nie zginęła, może rozwijać nowe kierunki, trendy.
Dzieci wykonują sobie sowę w drewnie, gdzie po skończonej pracy zabierają ze sobą do domu. A przede wszystkim na początku dostają ode mnie kawałeczek drewienka, gdzie szlifują papierem i później mają możliwość przybijania gwoździkami, pineskami, bądź posługiwania się pod moją oczywiście opieką nożykiem.
Jest to na pewno coś nowego i ciekawego, bo w szkole nie ma raczej zajęć tego typu z pracą na przykład w drewnie. No ciekawe to jest.
Tutaj robimy taką kołderkę dla papieru i dajemy to na drugą stronę. To jest papier czerpany. Od razu są to warsztaty ze sztuki i z ekologii, dlatego że tutaj jest rozmoczona stara makulatura i później zmiksowana blenderem takim jak do zupek dziecięcych i z tego sobie można zrobić ozdobny papier na zaproszenia, na pocztówki, żeby napisać list miłosny, co kto lubi.
Panie uczą się wykonywania kwiatów z bibuły metodą zwijania.
Są to róże, słoneczniki, takie kwiaty, które są dzisiaj, na dzień dzisiejszy właściwie na czasie.
Atmosfera zarówno w czasie warsztatów, jak i prezentacji zespołów była niezwykła. W zabawianiu mieszkańców regionu prym wiódł zespół pieśni i tańca Nysa, który zwyciężył w kategorii zespołów tanecznych i wokalno-tanecznych oraz nagrodzony zespół śpiewaczy Rudniczanie.
Ta impreza w dwa tysiące drugim roku miała jakby swoje załamanie, zabrakło finansów, zabrakło sponsorów, ale my jednak, pracownicy Ośrodka Kultury, postawiliśmy sobie na cel, aby ta impreza jednak była, żeby zespoły mogły się ze sobą spotykać, żeby mogły wymieniać swoje doświadczenia, a przede wszystkim po to, żeby się zintegrować na wspólnej imprezie, żeby sobie pośpiewać.
Wśród ekip młodzieżowych i dziecięcych pierwsze miejsce ex aequo zdobyły zespoły Nasza Rodzina z Dobrzenia Wielkiego oraz Wal Nak złożony z tancerzy z Nakła i Walidróg. Jedno jest pewne, rywalizacja zespołów była wspaniałą oprawą warsztatów twórczości ludowej. Być może dzięki tej inicjatywie pojawią się młodzi twórcy i tradycja ludowego, czasem już zapomnianego rękodzieła, nie tylko w krainie Świętej Anny nie zaginie.